Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie na wersję Minecraft 1.7.10 moda, który się nazywa Camera Studio Mod i pozwala nam filmować nasze minecraftowe przygody i robić timelapsy i takie różne inne filmiki. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać dwa pliki z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Camera Studio pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę okazuje się, że jesteśmy w wątku Camera Studio na stronie 132 i szukamy postu numer 2685. Tu mamy 2680, więc zjeżdżamy jeszcze w dół i szukamy 2685. Jest tutaj napisany przez Sushen i tutaj w tym właśnie poście, w tym wątku, w tym poście, tak, w tym poście jest link, z którego korzystamy, żeby właśnie pobrać Camera Studio na wersję 1.7.10. Także to jest pierwszy plik, który nas interesuje, stąd go pobieramy. Przypominam, 2685 post. A teraz pobierzemy sobie jeszcze drugi plik i drugi plik okazuje się, że jesteśmy w tym samym wątku, ale z kolei na pierwszej stronie i zjeżdżamy sobie w dół. Tutaj wszystko dotyczy Camera Studio 1.7.2, ale zjeżdżamy w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy i dojeżdżamy w końcu do sekcji Download Links i tutaj jeszcze zjeżdżamy w dół i nad tym zielonym spoilerem jest coś takiego: link to the video recorder's dependency file direct link. Na to klikamy i stąd pobieramy drugi plik potrzebny nam do tego, żeby nam ten mod działał dobrze.
Także przypominam, na pierwszej stronie tutaj jesteśmy tego wątku i stąd właśnie tutaj z dołu pobieramy ten właśnie plik. Na to klikamy i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda oprócz tych dwóch plików potrzebne są jeszcze minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.7.10. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 425, a jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 424. Potem wróćcie do filmiku 425 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.10. I uwaga, w filmiku 425 ja instaluję Forge'a z końcówką 1152, ale wy pobierzcie i zainstalujcie, tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana ma numer końcówki 1230 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.10 i ten folder .minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowany, to możemy zainstalować. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy te dwa pliki do folderu mods, tak jak są, tak jak je pobraliśmy, bez rozpakowywania, bez niczego. Wrzucamy tutaj do folderu mods, mamy wrzucone, jest zainstalowane, możemy zamknąć i wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy to działa. Oczywiście czekamy, aż się tutaj pouruchamia wszystko. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 1230. Klikamy play i czekamy dalej na stronę startową. Także jeszcze momencik. Już za chwileczkę, już za momencik. Już jest czarny ekran, to za moment będzie logo Mojanga. O, już jest, także za chwilę będzie strona startowa. I jeszcze moment. No i raz, i dwa. I ostatnie mówię, czy. Nie udało się. O, jest. Wchodzimy do mods i tutaj będziemy widzieć tylko jeden z tych dwóch plików, Camera Studio. Tego drugiego pliku tutaj nie widać, ale on jest zainstalowany. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie.
I pokaż się nasz wybrany świecie. Jak widzicie, Camera Studio jest zainstalowane i piszą, żeby kliknąć O, żeby zobaczyć opcje. No to w takim razie klikamy O i mamy tutaj opcję Camera Studio. Tutaj właśnie jest napisane, że opcje są pod przyciskiem O. Komendy. To nas bardzo interesuje, bo przycisk P będzie zaznaczał nam punkty, które będą jakby takimi odnośnikami, gdzie, skąd ma się zacząć i którędy ma iść, że tak powiem, nagrywanie. Cam third person to nas też interesuje. Tutaj robimy on. Players view robimy on. Indirect video record, czyli to nam pozwoli nagrywać te filmiki i je sobie nagrywać do plików. Także tutaj robimy on. Tutaj wideo prędkość zmniejszymy sobie. To jest właśnie jak timelapsy, jak mają powstawać, że na przykład nagrywamy minutę, a to będzie się pokazywało jakby 8 razy szybciej albo 2 razy szybciej, czyli że jeżeli nagramy minutę, to w czasie 30 sekund nam to wszystko pokaże. Ok, co tutaj jeszcze? Video rec, tutaj nas to też interesuje. Tutaj nic nie zmieniamy, ale tutaj mamy videos folder. Idziemy tutaj i właśnie te wideo, które sobie nagramy, zapiszą nam się w folderze .minecraft przez videos. Tutaj nam się stworzył taki właśnie w folderze .minecraft. Tutaj za versions nam się stworzył właśnie folder videos i tutaj nam się nagra nasz filmik, który zaraz nagramy. Gotowe, gotowe. Video speed mieliśmy tutaj dwa razy, ok, gotowe. No i teraz sobie nagramy. Co też sobie tutaj nagramy? Zróbmy sobie tutaj creative, żeby sobie polatać. Oczywiście możemy to robić w bardziej tradycyjny sposób, wskakiwać sobie na klocki i sobie ustawiać. No ale jak mam creative, to dlaczego nie mam wykorzystać? Ok, patrzę na łóżko, klikam P i zaznaczam pierwszy punkt. Tutaj stąd wystartuje kamera i będzie nam nagrywała ten nasz domek przy zachodzącym słońcu. Nie, pewnie nie zdążę. Teraz znowu klikam, albo sobie tutaj podwyższymy, klikam, patrzę na P, na łóżko i klikam kolejne P, czyli mamy zaznaczony drugi punkcik.
I teraz znowu sobie tutaj na dole stając, patrzę na łóżko, klikam P, mam zaznaczony trzeci punkcik. Teraz sobie tutaj pójdziemy w te trzciny cukrowe, tu sobie staniemy i napiszemy coś takiego. Cam start 10 sekund, czyli on nam 10S, czyli będzie nagrywać 10 sekund, a pokaże nam to w przyspieszonym tempie dwa razy, czyli 5 sekund. OK, i klikamy Enter i proszę bardzo, widzimy, że kamerman Ania PG idzie tutaj i nagrywa nam ten nasz domek. O, i skończyła, jest napisane traveling ended i jest, że zapisano w folderze. Także tutaj sobie wchodzimy do folderu videos i mamy tutaj nagrany ten filmik. Teraz go sobie włączymy. Tu chwilę poczekamy. No, o, już nam się pokazuje. Czyli klikamy start i proszę bardzo, 10 sekund nagrywała, a w ciągu 5 sekund nam to pokazało. Nawet 4 do 5 doszło. Ok, czyli jak widzicie, jest to nagrane, wszystko działa, czyli ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, wchodźcie na nowe forum na stronie aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem trzymajcie się, żegnam się z Wami trzciną cukrową. Pa, pa!
L L L L L L L.